Przespawamy i będzie działać. No i mam gotowe mocowanie. Wygląda tak, trochę się zmieniło, już nie jest takim koszturem. Podocinałem go trochę. Także skręcę już teraz ostatecznie i będziemy drukować. Druga wersja przeróbki spisała się znakomicie. Jak widzicie, T P U nie jest mi już straszne. Jakość druku jest naprawdę zadowalająca. Od powierzchni górnej przez ścianki boczne i dolną powierzchnię.